Rzadką okazję, żeby poćwiczyć pod okiem takiego właśnie profesjonalisty, osoby o takim statusie w polskim sporcie jak Mariusz Czerkawski, który teraz jeszcze kolejne ćwiczenia dokłada niedźwiadkom. A młodzież młodsza radzi sobie z tymi ćwiczeniami znakomicie. Minut każdy będzie mógł wziąć udział w podobnym pokazowym treningu, jak Państwo widzą. No więcej jest tutaj jazdy na łyżwach, więcej jest ćwiczeń koordynacyjnych i takich ogólnosprawnościowych, jeśli chodzi o poruszanie się na nartach.
Nie, drugą tylko tak? Tak jak żeśmy jechali przodem, tak teraz prawa noga, lewej nie ruszamy.
Drodzy Państwo, o 17:30 rozpocznie się mecz pokazowy z udziałem znanych Sopocian, między innymi pani prezydent Magdaleny Czarzyńskiej-Jachim, która już do nas dotarła. Pani prezydent, jak pani kontakty z hokejem? Miała pani kiedyś?